Cześć, jestem Tera. Dzisiaj odbędzie się losowanie wycieczek na cudowne wyspy. Jak bardzo chcę wygrać! Ale w losowaniu bierze udział aż pięćdziesiąt tysięcy osób, a zwycięzców będzie tylko dwóch. Oczywiście prawie nie mam szans, tak samo jak odłożyć na porządne wakacje. Och, transmisja już się zaczęła. Biegnę oglądać. Wow, czy to naprawdę możliwe? Nawet się bałam, bo wygrałam. Nie mogę w to uwierzyć. Gdy tylko opamiętałam się, rzuciłam się do spakowania walizki. Czekały na mnie ocean, plaża i owoce. Uuu, zastanawiam się, kto jest drugim szczęściarzem. Kiedy zobaczyłam hotel, byłam po prostu oszołomiona. Pięć gwiazdek. Całodobowy bufet, zabiegi spa, wszelkie wycieczki, najlepsze miejsce na plaży, wszystko w pakiecie. Po prostu nie dało się w to uwierzyć, bo nigdy nie wygrałam ani dolara, a tu od razu był taki raj na ziemi. Pospieszyłam do pokoju. Tak, musi tam być prawdziwy pałac. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć. Ale w moim pokoju był facet. O, kim jesteś? Powiedziano mi, że to jest pokój zwycięzcy losowania. Okazało się, że to ten drugi zwycięzca, a mój pokój to następny na korytarzu. Tak poznałam Reja. Najbardziej niesamowite jest to, że pochodzimy z tego samego miasta. O rany! W losowaniu wzięło udział pięćdziesiąt tysięcy osób ze wszystkich stanów, a zwyciężyło dwóch mieszkańców maleńkiego miasta Living Water. Co za zbieg okoliczności! Wszyscy na wyspie poza personelem mówili jakimś niezrozumiałym językiem, więc Ray i ja trzymaliśmy się razem. Okazał się niesamowitym rozmówcą i tak mnie do niego ciągnęło. Byliśmy razem cały czas. Nawet pływaliśmy obok siebie i jedliśmy przy tym samym stole, a kilka dni później wyznaliśmy sobie miłość. Tak, zakochałam się w nim od pierwszego spojrzenia. Jest idealny. To, że oboje wygraliśmy bilety, znaleźliśmy się w bajecznym miejscu, jest znakiem losu. Myślę, że znalazłam swoją bratnią duszę. Kiedyś podczas śniadania podszedł do nas administrator. Mówił po angielsku lepiej niż inni pracownicy. Powiedział, że bilet zawierał podróż z wycieczką na sekretne wyspy. Mieliśmy szczęście, bo prawie nikt nie wie o tym miejscu. Nie mówi się o nim turystom, aby zachować przyrodę w nienaruszonym stanie. Kurczę, oczywiście, że pojedziemy. Zatrzymał nam się oddech w piersi, kiedy zobaczyliśmy to piękno. To jest prawdziwa natura. Spędziliśmy tam kilka godzin, pływając w krystalicznie czystej wodzie, chowając się przed słońcem pod mangostanem i jedząc jego soczyste owoce.
W ogóle nie chce się wyjeżdżać. W drodze powrotnej trochę bolał nam brzuch, prawdopodobnie z powodu owoców. Zjedliśmy ich za dużo. W recepcji administrator dał nam klucze i zapytał, czy wszystko jest w porządku. Nasze twarze były zbyt blade. W pokoju ból nasilił się tak bardzo, że nie mogliśmy się nawet ruszyć. Miałam wrażenie, że wnętrzności zaraz eksplodują. A potem ktoś zapukał do drzwi. Nie mieliśmy siły je otworzyć i tylko jęczeliśmy w odpowiedzi. Administrator otworzył go swoim kluczem i powiedział, że przyszedł zapytać, czy wszystko jest w porządku. Ale gdy tylko zobaczył nasz stan, natychmiast rzucił się do telefonu. Wysoka gorączka, ból brzucha, jest źle, musicie pilnie iść do szpitala. Zarządca zorganizował samochód i wywieziono nas, ale nie do najbliższego szpitala, tylko poza miasto, na jakieś pustkowie. Jak nam powiedziano, była tam zaawansowana klinika z najlepszymi lekarzami. Po przyjeździe natychmiast zrobiono nam badania. Zaczęli też robić zastrzyki, kroplówki, smarować brzuch. Polepszyło mi się, ale stan Reja się pogorszył. Zjadł więcej mangostanów na tej wyspie. Mój drogi, wyzdrowiej szybko, proszę. Właśnie się odnaleźliśmy i przed nami nie tylko cały dzień odpoczynku, ale i całe życie. Następnego dnia mogłam już wstać z łóżka, chodzić po oddziale, a nawet pić wodę. Rej, wkrótce wyzdrowiejesz. Podeszłam do niego i od razu zaczęłam krzyczeć. Jego oczy wywracały się. Pomocy! Ktokolwiek, pomocy! Przybiegli lekarze i natychmiast zabrali go na oddział intensywnej terapii. Co się dzieje? Czy to nie jest normalne zatrucie pokarmowe? Pobiegłam za nimi korytarzem, ale przed moim nosem drzwi na oddział intensywnej terapii zostały zamknięte. Pozostało tylko czekać. Kilka godzin później wyszedł lekarz i spojrzał na mnie żałośnie. Co? Nie może tego być. Nie, kłamiesz. Nie wierzę. Nie mógł umrzeć. Rej! Rej! Straciłam przytomność i obudziłam się już na oddziale pod kroplówką. Przyszedł administrator i przetłumaczył diagnozę lekarza. Mieliśmy ostrą infekcję, ale ciało Reja było słabsze i leki nie mogły mu pomóc. Po sekcji zwłok jego ciało zostanie odesłane do domu, a ja jutro wyjdę ze szpitala, bo jeszcze dziś i rano będą zabiegi. Zanim wyszedł, zostawił numer telefonu rodziców Reja na wypadek, gdybym chciała z nimi porozmawiać. Siedziałam bez ruchu na łóżku. Wszystko, co się wydarzyło, wydawało mi się snem. Przypomniałam sobie, jak poznałam Reja, jak jedliśmy razem kolację. Pływaliśmy w oceanie, tańczyliśmy i jak wyznaliśmy sobie miłość. Jak marzyli o powrocie do rodzinnego miasta i wynajęciu domu, aby w nim mieszkać razem.
Dlaczego kupiłam kupon na loterię? Najlepiej, gdyby nic takiego się nie wydarzyło. Niech ktoś skasuje mi pamięć. Wydawało mi się, że życie się skończyło. Nagle usłyszałam dziwny dźwięk. Wstałam i rozejrzałam się. Skąd to się wzięło? Może coś się dzieje za oknem? Spojrzałam w górę i zamarłam z przerażenia. Za szybą stał blady duch Reja. Strach ogarnął całe moje ciało. Nie mogłam nawet kiwnąć palcem. Co chcesz? Żebym pozwoliłam tobie odejść? Nie, przeciwnie. Wpuść mnie, usłyszałam. Żyjesz? Rej! Od razu otworzyłam okno i wyskoczyłam do niego. Co się stało? Powiedzieli mi, że nie żyjesz. Rej nagle zakrył mi usta i zaciągnął mnie w krzaki. Hej, co ty? Po co? A potem powiedział mi szeptem. Rej obudził się na oddziale intensywnej terapii i usłyszał rozmowę dwóch lekarzy, z której zdał sobie sprawę, że nie bez powodu wygraliśmy bony. Była to zaplanowana akcja, aby ściągnąć tu dwoje młodych ludzi z pewnego rejonu. Działa tu tajne biolaboratorium. Specjalnie zabrano nas na tajną wyspę, gdzie zaraziliśmy się nową chorobą, a następnie administrator wysłał nas do tego szpitala, aby przetestować na nią lekarstwo. Czekaj, ale w takim razie dlaczego lekarz powiedział mi, że umarłeś? Ray zasugerował, że nadal jest potrzebny do jakichś eksperymentów i dlatego powiedzieli mi, żebym go nie szukała. Ale najgorsze jest to, że lekarze zauważyli, że Ray opamiętał się i usłyszał ich rozmowę. A teraz oboje jesteśmy w niebezpieczeństwie. Musimy jak najszybciej opuścić tą cholerną wyspę. Ach, tu jesteście, usłyszeliśmy z okna. O nie, biegnijmy szybciej! Podobał Ci się film? Subskrybuj i polub. Wesprzyj kanał. Dziękuję Ci.
Kurczak, żywy kurczak. Mój żołądek natychmiast zaburczał. Nogi zaprowadziły mnie do kurczaka biegającego po podwórku i w pewnym momencie złapałam go, wdychając ten pyszny zapach. Tylko w ten sposób mogłam zaspokoić głód. Nie było wyboru. Podniosłam walczącego kurczaka do ust. Mieszkałam z młodszym bratem Mikołajem i wychowywałam go. Chociaż mieliśmy dom, który odziedziczyliśmy, pieniądze z rzadkich prac w niepewnym wymiarze godzin wystarczały tylko na podstawowe rzeczy, takie jak jedzenie i płacenie rachunków. Mimo tego nigdy nie prosiłam nikogo o pomoc, przecież ludzie nie pomagają za darmo. I to jest upokarzające. I zawsze mówiłam bratu, że możemy polegać tylko na sobie. Radziliśmy sobie razem dobrze, ale pewnego dnia miałam bardzo silny ból brzucha. Tabletki nie pomogły i musiałam iść do kliniki.
Po badaniu słowa lekarza przeraziły mnie. Powiedział, że mam rzadką, niebezpieczną chorobę. Mój żołądek ulega samozniszczeniu i potrzebuje kosztownej operacji. Łzy napłynęły mi do oczu. Nie miałam tyle pieniędzy. Ale lekarz nagle powiedział, że w takich przypadkach mają eksperymentalny zabieg. Jest to urządzenie, które zostaje przymocowane do żołądka i zapobiega jego zniszczeniu. A co najważniejsze, wszystko byłoby całkowicie darmowe, ponieważ ta metoda leczenia była wciąż testowana. Byłam ostrożna, bezpłatna pomoc była podejrzana, ale pamiętałam o moim bracie. Kto by z nim został, gdyby mnie tam nie było? Dla Mikołaja warto było zaryzykować. Podpisałam umowę i tego samego dnia trafiłam do szpitala. Po operacji mój żołądek w końcu przestał boleć, a kilka dni później zostałam wypisana. Mikołaj był szalenie szczęśliwy, widząc mnie zdrową i stopniowo wracaliśmy do normalnego życia. Jedyną rzeczą było to, że po jedzeniu zawsze czułam się chora i stopniowo zmniejszałam porcje. Z każdym dniem jadłam coraz mniej, aż w końcu zdałam sobie sprawę. Jedzenie wcale mnie nie pociągało. Co więcej, w ogóle nie mogłam jeść. Z tego powodu zaczęłam chudnąć, ale starałam się nie zwracać na to uwagi. Może to był efekt uboczny po operacji i wszystko szybko minie. Ale pewnego dnia przyszedł do nas sąsiad i poprosił o sól. A kiedy do mnie mówił, nie mogłam oderwać od niego wzroku. Jak pachniał, to było po prostu szalone. Dałam mu sól, a sąsiad podszedł do mnie bardzo blisko. Nie mogłam się powstrzymać. Zapach doprowadzał mnie do szału. To była koszula, która tak pachniała. A w następnej sekundzie zaatakowałam go, próbując odgryźć chociaż kawałek materiału. Sąsiad odepchnął mnie z przerażeniem i uciekł na podwórko. A ja zostałam z wyciągniętym guzikiem i nie rozumiałam, co się dzieje. Próbowałam zjeść jego koszulę? Co? Wmawiałam sobie, że to zwykłe nieporozumienie, a następnego dnia, kiedy szłam do pracy na pół etatu i wkładałam buty, gapiłam się na but. Koronki na nim błyszczały tak apetycznie, jak czekolada. Oblizałam usta. Mój żołądek zaburczał mocniej i w tym momencie oszalałam. Wyciągnęłam koronkę i połknęłam ją z apetytem. A potem mój głód ustąpił. Zamarłam z przerażenia. Co to było do cholery? Zamiast pracować, natychmiast wróciłam do kliniki. Opisałam im moje objawy, ale recepcjonistka uprzejmie odpowiedziała, że to tylko efekt uboczny operacji. Wszystko wkrótce minie. Wracałam autobusem do domu. Słowa lekarzy poprawiły mi humor. Nie mogłam się doczekać, aż ten efekt minie. Byłam tak pogrążona w myślach, że nawet nie zauważyłam, jak zaczęłam żuć krawat siedzącego obok mnie mężczyzny. Dopiero gdy krzyknął ze złością, żebym przestała, opamiętałam się i byłam kompletnie zdezorientowana.
Od tego czasu głód stał się silniejszy, żołądek burczał, a ja nie miałam ochoty na proste jedzenie. Z powodu wyczerpania nie miałam nawet siły podnieść torebki. Mikołaj zauważył, że coś jest ze mną nie tak i bardzo się martwił, ale uspokoiłam go i powiedziałam, że ten efekt uboczny wkrótce minie. Pewnego dnia Mikołaj odrabiał lekcję, a kiedy poszedł po wodę, nagle spojrzałam na jego zeszyt z pracą domową i ten atrament na papierze wydawał mi się taki apetyczny. Jak wariatka chwyciłam notatnik i wepchnęłam go do ust. Przeżuwałam arkusz po arkuszu. I właśnie w tym momencie Mikołaj wrócił ze szklanką wody. Zamarł w szoku i zapytał, co robię. Wyplułam resztkę zeszytu i od razu zażartowałam, że jego praca domowa została odrobiona tak obrzydliwie, że wyświadczyłam mu tylko przysługę jedząc ją. Mój brat się roześmiał, a ja spokojnie odetchnęłam. Następnego ranka obudziłam się całkowicie wyczerpana i poszłam umyć zęby. Ale kiedy wycisnęłam pastę na szczoteczkę, zdałam sobie sprawę, że też pachnie strasznie pysznie, a potem wpadłam w szał. Zdecydowanie wcisnęłam do ust całą tubkę pasty do zębów, ale to nie wystarczyło i zjadłam samą tubkę. Głód natychmiast ustąpił, a ja poczułam się lepiej. Niestety później znów zaczęłam być strasznie głodna. Kupiłam więc partię sznurowadeł w najbliższym sklepie i zjadłam je jak spaghetti, połączone z papierem, tkaninami i opakowaniami po cukierkach. A moim ulubionym przysmakiem była kanapka z trocin, pokryta kawałkiem mydła. A co z sałatką z opakowania z cukierków? To było po prostu boskie. Cudem udało mi się ukryć jedzenie przed Mikołajem. A przed nim udawałam, że jem zwykłe jedzenie, ale przy każdej okazji wyrzucałam je do kosza. Dużo jadłam, ale nie przybierałam na wadze, ponieważ w moim jedzeniu nie było składników odżywczych. Tydzień później bardzo schudłam, rzeczy na mnie wisiały, potrzebowałam normalnego jedzenia. Pewnego dnia poszłam do pracy na pół etatu na wsi i nagle poczułam zapach kurczaka z czyjegoś podwórka. Żywy kurczak! Nawet nie pamiętam, jak się tam wślizgnęłam i go złapałam. Byłam taka głodna, przysunęłam go bliżej ust, gdy nagle zamarłam. Nie, to już za wiele, nie dam się na to nabrać. Puściłam przerażonego kurczaka i natychmiast ruszyłam do kliniki. Byłam głupia, zaufałam nieznajomym. Pojechałam i zdecydowanie podeszłam do recepcjonistki. Efekt uboczny nie mija, a jedynie się zwiększa. Ale recepcjonistka westchnęła i odpowiedziała, że przecież uratowali mi życie. Na co narzekam? Uratowaliście mi życie? To urządzenie eksperymentalne było tą samą śmiercią, ale wolniejszą i z wycieńczenia. Zgłoszę was na policję, oszuści. Ale recepcjonistka zbladła. Pokazała mi teczkę i powiedziała, że sama podpisałam umowę i zrzeczenie się roszczeń, więc wszystko było legalne i nikt z policji nawet by mnie nie wysłuchał. Rozczarowana odwróciłam się i wyszłam na korytarz. Czy to naprawdę był już koniec? Wtedy zauważyłam bardzo szczupłą dziewczynę. Szła zirytowana, z kontraktem w dłoni. Podobno odmówiono jej również usunięcia tego urządzenia z żołądka. I wtedy mnie uderzyło.
Nikt tak naprawdę nie wysłuchałby mnie samej. Ale co, gdyby były nas setki? Dokładnie. Z pomocą innych ludzi osiągniemy sprawiedliwość. Podeszłam do dziewczyny i poprosiłam, żeby odwróciła uwagę recepcjonistki. Wyraźnie chciała się na nich zemścić i od razu się zgodziła. Podczas gdy dziewczyna krzyczała i obrażała klinikę, złapałam teczkę z uprawnieniami z lady i wybiegłam. Cały dzień dzwoniłam do pacjentów, słuchałam ich przerażających historii i zdałam sobie sprawę, że ta klinika kryje się tylko za pomaganiem pacjentom. W rzeczywistości badali nowe metody leczenia i przeprowadzali nielegalne eksperymenty na klientach. Byliśmy dla nich szczurami laboratoryjnymi. Byłam tak wkurzona. Dlatego rano zebraliśmy się ze wszystkimi ofiarami w klinice. Recepcjonistka musiała wezwać lekarzy i wysłuchać wszystkich naszych żądań. Odkręcić wszystko tak, jak było. W przeciwnym razie czeka ich długi proces i media. Przy tak wielu skargach na pewno nie uciekną. W wyniku negocjacji recepcjonistka zrezygnowała i wszyscy zostaliśmy zapisani na operację, podczas której wyciągnięto urządzenia z naszych żołądków. Klinika i tak straciła licencję. Niektórzy z jej pacjentów mieli kontakty na policji. Cieszyłam się, ale również wiedziałam, że nie zostało mi już dużo życia. W końcu bez urządzenia żołądek dalej się zapadał. I po raz kolejny zdałam sobie sprawę, że nie ma czegoś takiego jak darmowy lunch. Bardzo się zdziwiłam, gdy wolontariusze ogłosili, że wspólnie zbierali pieniądze na moją operację. Okazało się, że jedna z ofiar była właścicielką funduszu na pomoc ludziom, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji życiowej i postanowili mi pomóc. Byłam bardzo wdzięczna, a Mikołaj dosłownie skakał ze szczęścia. Jego siostra będzie żyła. I wtedy zdałam sobie sprawę, jak bardzo się myliłam. W końcu nie można żyć w ciągłej nieufności do ludzi, a proszenie o pomoc nie jest ani wstydem, ani niczym przerażającym. Tak, na świecie są źli ludzie, ale dobrych ludzi jest o wiele więcej. I właśnie tym chcę być, dlatego dostałam pracę w tej fundacji. Świat nie jest dobry bez dobrych ludzi, a najważniejsze jest bycie wśród nich i sprawianie, by był trochę lepszy. Podobał Ci się film? Zasubskrybuj i polub, wspieraj nasz kanał. Dziękuję Ci!